Czy to jest na pewno dobry pomysł? Jasne, chodźmy, starych nie ma. Poszli na imprę do klubu. No to chodźmy. Aaa! Aaa! Siostra, co? Czemu wyszłaś z domu? Mówiła, że się uczysz. Ty, ty, a ty mówisz, że czytasz książkę. Um. Dobra, nie mów starym. Idziemy na tę imprę u sąsiad- do sąsiadów. Ja też. Ech. Dobra, tylko ani mrumruj starym. Okej. Mm. Ode mnie się nie dowiedzą. Ode mnie też nie. Dobra, ode mnie też nie. A spróbowałbyś tylko. Nie ufam twoim kaprawym oczkom. Uspokój się, to mój przyjaciel, nie zdradziłby nas. Właśnie. Ech, ty i te twoje przyjaźnie. A w ogóle dlaczego zerwałeś z Angelą? Siedzi w pokoju i płacze, nawet nie odbiera moich telefonów. Bo nie była w moim typie, poza tym wolała iść do Adriana. Co? Ech. Bo to jej... <laughs> Nie mogę. No, tego to mi nie powiedziała. Ale z goryczy to chyba jej się nie udało. I bardzo dobrze, ma za swoje. <laughs> No dobra, chodźmy na tę imprę. Tak, bo jeszcze zapuścisz tu korzenie. He, he, he. Braciszek jak zwykle zabawny. Idę. Idziemy? Jasne, chodź. Nie ma co tyle czekać. Ale na taką imprezę wypada się modnie spóźnić. Już się zaczęła, więc możemy się spóźnić. <laughs> I już się spóźnimy. Chodź. Chodź. Wow, niezła impra. Ej, co za światłem? Nie wiem. Może wyczaili, że tu weszłaś? O nie. Nie głuptasie. Po prostu oświetlenie padło, żarówka nie wytrzymała. Ale było tak fajnie. No. I bez tego będziemy musieli się pobawić. Mhm. Ale z was głuptasy. Nie zdradźcie swojego nazwiska. To co, idziemy? Idziemy. O! Sąsiadka. Idź pełnej godności. Poza tym ona nie widziała cię, odkąd się tu wprowadziliście. No właśnie, przecież cały czas byłem w szkole z internatem. Dobra, idziemy.
Jestem pewna, Parysie, że bardzo spodobasz się Lili. Jak wiesz, ona jeszcze nie miała ani jednego chłopaka. Mm, spokojnie. Hej, nie wiedziałam, że przyjdziesz. Wyrwałam się, starzy są na imprezie w klubie. Mm, super. Moi mi puścili, bo wiesz, nie mam takich problemów z, z tą rodziną jak ty. No. A jak moja przyjaciółka, nie powinnaś tu przychodzić, skoro nie wiedziałaś, że tu będę. Znam cię, wiedziałam, że przyjdziesz. To coś taka zdziwiona. Ponczu? Z chęcią. Och, poczekaj. Zap- zapomniałam szklanki. Ale ci się udały urodziny. Wiesz, impreza dopiero się rozkręciła. Ale wyglądasz ślicznie. Masz fajne kolczyki i tą spinkę w gwiazdkę. Dzięki, kupiłam wczoraj. No, to jest naprawdę specjalna okazja. Mm. A, i masz błyszczyk. Tak, to specjalny. Do włosów, widzisz? Ale ślicznie dobrałaś kolory, naprawdę ślicznie. Tylko zastanawiam się, dlaczego nie ubrałaś tej różowej spódniczki, o której mówiłaś. Powinnaś jest śliczna. Mama powiedziała, że nie powinnam paradować w starych ciuchach na moich najlepszych urodzinach. <laughs> No tak. Gdyby moja mama była taka. Ach. O wow, coś to za dziewczyna. Nie wiem. Zagadaj do niej, jesteś teraz wolny. Podryw stoi przed tobą otworem. Dobra, zrobimy tak. Witam, drogie panie. Cześć. Zatańczymy? <laughs> Jasne. Cześć. Hej. Jak się nazywasz? Na imię Lili. O, ja jestem Sebastian. Miło mi. Mm, w sumie jestem zdziwiona, że tu przyszedłeś. Nie znam cię. Wiesz, nie znam połowy tej sali. <laughs> Tak.
Rico to twój przyjaciel? Um, tak. A co? Znasz go? E, tak. E, chodzi ze mną do liceum. Aha, to stąd. A ty chyba nie jesteś stąd, co nie? E, nie, dopiero przyjechałem. Chodziłem wcześniej do szkoły z internatem. Aha. I co, fajnie było? Skoro wróciłem, to chyba nie. <laughs> Tak. Pewnie ciągle cię kontrolowali. Kiedyś chodziłam do szkoły z internatem, ale tylko przez rok. Serio? Tak, jeszcze w pierwszym gimnazjum. Mhm. A gdzie chodziłaś? Chodziłam do szkoły Rivers. Aha. Nie znam tej szkoły. I ja bym nie chciała jej znać. Czyli mam się cieszyć? Jasne. <laughs> Ach! Lili? Tak, mamo? Mamo. Nie wyobrażasz sobie, co zrobili ci durni Monteccy. Ten stary burak zadzwonił na policję, że zakłócamy ciszę nocną. Huh, ale przecież muzyka wcale głośno nie chodzi. No właśnie. Już ja mu dopiekę jutro. Ale na razie baw się. O, a kto to jest Lili? Przedstawisz mi? Tak, mamo, to jest Sebastian. Nie wiem poznać. Zaraz, Sebastian? Sebastian Montecki? Co ty tu robisz? Kto cię tu wpuścił? Chyba y, ten przemiły ochroniarz. Co takiego? Wynocha mi stąd. Nie chcę tu wrogów mojej rodziny. Mamo, spokojnie. Skarbie, chyba nie chcesz, żeby na twoich urodzinach był tu wróg. E, ale... Spokojnie, ja to załatwię. Wynocha, mówię. Chyba że nie chcesz, żeby cię odprowadzili ochroniarze. Ależ nie. Ach, no dobrze. Zostań sobie. Zobacz, jak wspaniale umią się bawić Kapuleccy. I opowiedz swoim rodzicom, że nigdy nie urządzą tak wspaniałej, pięknej imprezy jak my. Ha. Aha, Lili. Chcę ci kogoś przedstawić. Prawda? Kogo? Już zapomniałaś? Parysa. Jakiego Parysa? A no tak, Parys to tylko przezwisko. Pamiętasz? Alex. Alex? Tak. Alex, podejdziesz tu do nas? O! Sorry.
Cześć. Jestem Alex, ale możesz mi mówić Parys. I jestem Lili. No, porozmawiajcie sobie śmiało. A ty won mi stąd. Ach. No dobrze, dobrze. Mm, coś jesteście mało rozmowni. No, porozmawiajcie sobie śmiało, poznajcie się. Mamo. No dobra, dobra, nikt mi nie powie, że nie wiem, kiedy zejdę z obsceny. <laughs> A więc chcesz zatańczyć? Mm. Jasne. Ach. Już wychodzisz? <laughs> Przepraszam cię na chwilę. Gdzie on wychodzi? Zdaje się, że na zewnątrz. Nareszcie. Stary, co się stało? Dlaczego wybiegłeś z imprezy? Przecież trwa co najmniej jeszcze przez dwie godziny. No co? Lili jest Kapulecka. Co? Ale się wpakowałeś. Ale zaraz, co cię to obchodzi? Popatrz mi w oczy. Mm. O Boże, to się w niej zakochałeś. O, mm. Stary. Co na to poradzę? Poczekaj, zaraz wyjdę z tobą, tylko pożegnam się z Vanessą. Oj, nie tędy. <laughs> Sebastian, wybacz mi, wybacz mojej mamie. Nic nie szkodzi. Musiałaś zostać ze swoim chło... To tylko kolega, nikt więcej. Mam pytanie, poszłabyś gdzieś jutro ze mną? Ale ja bardzo chętnie, ale co na to nasze rodziny? Umówimy się gdzieś indziej. Nie muszą o tym wiedzieć. No dobra. To do zobaczenia. No już jestem. Umówiłem się z nią na jutro. Co? Stary! Ale żeś się wpakował.